Maggie the cat is alive! I'm alive! Why are you afraid of the truth?
Pomyśl o kimś tak sławnym, że nawet jego rozczarowania miłosne trafiały na pierwsze strony gazet. Kultowa hollywoodzka aktorka Elizabeth Taylor zostanie pochowana dzień po tym, jak zmarła z powodu wrodzonej niewydolności serca. Podobno gwiazda filmowa zostanie pochowana obok króla popu, Michaela Jacksona. Kogoś, kogo życie z daleka wyglądało olśniewająco. Miliony w diamentach, okładkach magazynów, kinowych hitach. Ale za kulisami było o wiele bardziej chaotycznie, o wiele bardziej tragicznie, a momentami wręcz boleśnie. Ale co stało się z Elizabeth Taylor i dlaczego przed śmiercią dała się przekonać, by przerwać milczenie na temat JFK? Zapnijcie pasy, żeby poznać odpowiedzi. Elizabeth Taylor nie była tylko gwiazdą Hollywood. Była gwiazdą Hollywood, znana ze swojej urody i związków. Przyciągnęła uwagę publiczności, co uczyniło ją jedną z najsłynniejszych, a zarazem najbardziej kontrowersyjnych celebrytek. Urodzona 27 lutego 1932 roku w Londynie, w amerykańskiej rodzinie, zyskała sławę, zanim większość dzieci nauczyła się pisać swoje imiona. W wieku 9 lat podpisywała kontrakty filmowe. Niedługo potem skradła już ekrany i serca Amerykanów. Ale tu zaczyna robić się nieswojo. Podczas gdy większość dzieci bawiła się na szkolnych potańcówkach i obcierała kolana, Elizabeth była przedstawiana jako coś o wiele bardziej dorosłego. W wieku 15 lat zetknęła się już ze światem, który był daleki od dziecinności. Wyobraźcie sobie nastolatkę chwaloną za urodę przez wpływowych mężczyzn w garniturach. Mężczyzn dzierżących klucze do studiów, nagłówków gazet i karier. Co się dzieje, gdy niewinność spotyka się z takim wpływem? Jej przełom nastąpił wraz z filmem National Velvet w 1944 roku. Świat zobaczył dziewczynę o bystrym spojrzeniu i magnetycznej prezencji ekranowej, ale nie dostrzegł presji, manipulacji i niepokojącego podtekstu, jaki krył się za tym, jak Hollywood kształtował swoje gwiazdy, zwłaszcza młode dziewczyny. W miarę jak Elizabeth dorastała, jej blask nigdy nie przygasł, ale intensywność tego, co przeszła, również nie. Jej talent był niezaprzeczalny. Owszem, filmy takie jak Miejsce w słońcu, Olbrzym i Kotka na gorącym blaszanym dachu uczyniły z niej prawdziwą gwiazdę kina. Ale za tą aksamitną kurtyną kryło się życie naznaczone emocjonalnymi siniakami, zdradą i pragnieniem prawdziwej miłości w świecie zbudowanym na ułudzie. Nie tylko odgrywała tragedię, ona z nimi żyła. Pomyślcie o tym. Już w wieku 18 lat przeszła do ołtarza. Jej pierwszy mąż, Conrad Nicky Hilton, dziedzic Imperium Hiltonów? Brzmi jak bajka, prawda? Tyle, że nią nie była. Małżeństwo zakończyło się szybko i boleśnie. Było to pierwsze z 8. Tak, 8 ślubów. Ale nawet ta liczba nie oddaje emocjonalnego ciężaru.
Jej drugim mężem był aktor Michael Wilding. Starsi i bardziej zrównoważeni. Mieli dwóch synów. Przez jakiś czas wszystko wyglądało spokojnie, ale spokój w życiu Elizabeth nie trwał długo. Kolejny rozwód. Kolejna rana. Potem pojawił się Mike Todd, charyzmatyczny producent filmowy, który zdawał się ją szczerze uwielbiać. Mieli razem córkę, Lizę. Po raz pierwszy wydawało się, że odnalazła coś trwałego. Ale w 1958 roku Todd zginął w tragicznej katastrofie lotniczej. I tak oto Elizabeth została wdową, załamaną i kompletnie zagubioną. Jak się po czymś takim pozbierać? W rezultacie wpadła w ramiona piosenkarza Eddiego Fischera, który akurat był mężem jej przyjaciółki Debbie Reynolds. Media wybuchły skandalem. Zdradą. Ale dla Elizabeth nie była to tylko pożywka dla tabloidów. To była kolejna próba wypełnienia narastającej pustki w jej wnętrzu. Nie trwała długo, kolejny rozwód. Kolejny publiczny zawód miłosny. Ale nic. Nic nie urzekło świata tak, jak Elizabeth i Richard Burton. Ich związek był wybuchowy, namiętny, pięknie destrukcyjny. Kłócili się, godzili, pobierali, rozwiedli. Ponownie się żenili i znów się rozwiedli. Było chaotycznie, brutalnie, ale prawdziwie. Przynajmniej tak się czuła w świecie, w którym wszystko inne było zaplanowane. Po Burtonie próbowała uciec od chaosu. W 1976 roku wyszła za mąż za senatora USA Johna Warnera, mając nadzieję na spokój z dala od kamer. Ale nawet polityka nie uchroniła jej przed wewnętrznym chaosem. To małżeństwo również się rozpadło. Jej ostatni ślub odbył się w 1991 roku z robotnikiem budowlanym Larrym Fortenskim, mężczyzną dalekim od jej hollywoodzkiego kręgu. Był cichszy, mniej spektakularny. Elizabeth Taylor złożyła ostatnią przysięgę małżeńską nie w katedrze ani jakimś okazałym pałacu, lecz na ranczu Neverland należącym do Michaela Jacksona.
Tak.
To Nibylandia. Dwie osoby z zupełnie różnych światów. Jedna z diamentami i Oscarem Buzzem, druga z kurzem na butach. Odnalazły się w jednym z najtrudniejszych momentów swojego życia. Brukowce nie mogły się nasycić. Ona miała 60 lat, on 39. Wspaniała legenda połączyła się ze zwykłym mężczyzną i jakimś cudem udało im się przez jakiś czas przetrwać. Ale w 1996 roku związek się zakończył. I to po cichu. Bez fajerwerków. Bez dramatu. Po prostu koniec. I tak po prostu. Jej ostatnia podróż do ołtarza zamknęła rozdział o życiu miłosnym, które fascynowało świat przez ponad 5 dekad.
Ale o to właśnie chodzi. Życie miłosne Elizabeth Taylor? Nie chodziło tylko o śluby i białe suknie. To był chaos i namiętność. Złamane serca i nagłówki. Monogamia? To nie była jej bajka. Miłość do Taylor nigdy nie była prosta. Była dzika, lekkomyślna, a czasem wręcz skandaliczna. Miała romanse z mężczyznami, którzy kształtowali historię z potęgami takimi jak Howard Hughes, ekscentryczny miliarder, który próbował kupić jej serce, i Frank Sinatra, piosenkarz o temperamencie równie sławnym jak jego głos. A potem był Henry Kissinger. Tak, ten Kissinger, były sekretarz stanu. Szepty o ich związku rozbrzmiewały w kręgach politycznych latami. Niektórzy nazywali to fikcją, inni nie byli tego pewni. Potem pojawił się Malcolm Forbes, wydawca magazynu Forbes. Ich więź była ognista, ale ulotna. To była kolejna iskra w serii wybuchowych związków, które sprawiły, że jej nazwisko na stałe zagościło w plotkarskich felietonach. Ale za fleszami paparazzi i okładkami magazynów kryła się również osoba, którą mało kto dostrzegał wyraźnie – matka. Była niezwykle opiekuńcza i niezachwianie lojalna. Miała troje biologicznych dzieci: Michaela Juniora, Christophera i Elizabeth Frances. A później adoptowała córkę bliskiej przyjaciółki, Marię, podczas gdy świat miażdżył jej życie miłosne. Ona była zajęta chronieniem dzieci przed chaosem, przed którym nie mogła uciec. Sława była jej cieniem, ale macierzyństwo było jej kotwicą. W późniejszych latach skupiła się na budowaniu czegoś, czego rzadko miała – stabilności i miłości, bez hałasu. Mimo to blask reflektorów nigdy jej nie opuścił. Ponieważ Elizabeth Taylor nie była tylko gwiazdą filmową, była mitem w ruchu, uwikłanym w dramat, tragedię i pokusę. Nawet jej najbardziej prywatne chwile jakimś cudem trafiały na pierwsze strony gazet. A potem pojawiły się plotki. Które wciąż budzą zdziwienie. Czy miała coś wspólnego z Johnem F. Kennedym? A co z Ronaldem Reaganem? Szeptano. Mnóstwo szeptów. Źródła twierdziły, że utrzymywała sekretne relacje z oboma przyszłymi prezydentami. Relacje te przekraczały granice i zacierały granice. Zwłaszcza ta z Reaganem. Wyobraź sobie, Taylor, zaledwie 15-latka, odwiedzająca mieszkanie Reagana, był starszym, żonatym mężczyzną i już znanym. Ona, technicznie rzecz biorąc, wciąż była dzieckiem. To rzekome spotkanie było zaprzeczane, podważane i analizowane przez dziesięciolecia. Ale gdzie w tym wszystkim jest prawda? Trudno powiedzieć. Ponieważ granica między faktem a legendą w życiu Elizabeth Taylor była zawsze cienka jak brzytwa. Przedstawiano ją jako osobę prowokującą, zmysłową, a nawet agresywną. I bądźmy szczerzy, ten sposób przedstawiania nie dotyczył tylko jej zachowania. Chodziło o tamtą epokę. W latach 40. i 50. Mówiono, że była inna. W wieku 18 lat prasa przedstawiała ją jako kobietę, która potrafi łamać serca jednym spojrzeniem. Taki wizerunek zapada w pamięć. Kształtuje sposób, w jaki świat ją postrzega i jak ona sama postrzega siebie.
I to przenika każdy jej związek. Co by było, gdyby niektóre z tych historii szeptanych za zamkniętymi drzwiami i krążących jak zakazane sekrety nie były tylko plotkami? Jedna z najwcześniejszych i najbardziej szokujących plotek? Rzekomy związek Elizabeth Taylor z Ronaldem Reaganem. Tak, ten Ronald Reagan sprzed prezydentury, gdy był jeszcze wschodzącym aktorem po trzydziestce. Taylor, mająca wtedy zaledwie 18 lat, już urzekała każdego, kogo spotykała. Była młoda, olśniewająca i poruszała się z gracją, która pozwalała łatwo zapomnieć o jej wieku albo niebezpiecznie go przeoczyć. Według niepotwierdzonej, ale szeroko rozpowszechnionej relacji, Taylor poprosiła o rolę w jednym z filmów Reagana. To, co nastąpiło później, szybko jednak zboczyło na niejasne terytorium. Książka, która jako pierwsza ujawniła tę plotkę, sugerowała coś więcej. Być może iskra, a może pokusa. Niektórzy twierdzą, że Reagan wahał się, niepewny, czy się zaangażować. Inni jednak przedstawiają inny obraz. Taki, w którym Taylor zrobiła pierwszy krok. Czy to ona się pochyliła, bez lęku, bez cienia skrępowania? Może, a może to było bardziej skomplikowane. Władza, młodość, pożądanie. Te elementy rzadko kiedy łączą się w harmonijną całość. A gdy w grę wchodzi starszy, wpływowy mężczyzna, granice etyczne zaczynają się zacierać. Uroda Taylor nie była tylko podziwiana, ale wręcz wykorzystywana jako broń. W wieku 18 lat wielu uważało ją za dojrzałą ponad swój wiek. Nie oznacza to jednak, że te związki były zwykłymi zauroczeniami. Krytycy od dawna kwestionują, czy te rzekomo romanse były rzeczywiście dobrowolne, czy też została wciągnięta w nie przez manipulację, presję lub po prostu hollywoodzki przymus. A nawet jeśli to ona ich ścigała, czy prawdziwa odpowiedzialność nie powinna spoczywać na starszych mężczyznach, którzy mieli władzę, status i umiejętność powiedzenia nie? To trudne, niewygodne pytanie, a robi się jeszcze bardziej mrocznie, gdy plotki się nasilają. Z powodu tego rzekomego pierwszego spotkania Taylor i Reagan nie skończyło się ono na uprzejmym flirtowaniu, jak podaje książka. Jedna z wersji opowiadała o namiętnym pocałunku, który przeniósł się do sypialni Reagan. Szokujące? Zdecydowanie. Ale Taylor nie traktowała tego zbyt poważnie. Lata później żartowała z przyjaciółkami, że gdyby Lolita żyła wtedy, mogłaby zagrać tę rolę i zdobyć Oscara. Czy to był jej sposób radzenia sobie? Czy zbywała coś głębszego humorem? To właśnie ta część zostaje w pamięci, nie tylko gra aktorska, ale także sposób, w jaki o tym mówiła. Z dystansem, wręcz z rozbawieniem. To był po prostu kolejny rozdział w życiu pełnym mężczyzn, którzy powinni wiedzieć lepiej. I na tym nie poprzestała.
Po Reaganie Taylor rzekomo związała się z inną wpływową postacią, Johnem F. Kennedym, przyszłym prezydentem. Żonaty, o 15 lat starszy. I po raz kolejny uwikłali się w wir plotek, które ciągnęły się za nimi przez lata. Jedna z historii głosi, że Kennedy robił Taylor sugestywne zdjęcia, gdy ta miała na sobie kostium kąpielowy. Inna książka poszła jeszcze dalej, sugerując romans między Kennedym, Taylor i osobą trzecią. Niektórzy szeptali nawet o trójkącie miłosnym, w którym uczestniczyli pracownicy JFK. Skandaliczne? Zdecydowanie. Ale niezależnie od tego, czy to prawda, czy fikcja, te plotki stały się częścią legendy, tajemnicą Poliszynela w jej najbliższym otoczeniu. Zanim przejdziemy do kolejnej kontrowersji, przyjrzyjmy się relacji JFK i Larry'ego. Kontrowersje wokół JFK i Elizabeth Taylor. Połączenie wyższych sfer, hollywoodzkiej sławy i prezydenckiej władzy, które przez dekady wzbudzało szepty. Odsłońmy więc aksamitną kurtynę i przyjrzyjmy się, co się stało, a raczej, co ludzie myślą, że mogło się stać. Wyobraź sobie, to złota era początku lat 60. John F. Kennedy jest młody, charyzmatyczny i otoczony niemal mityczną aurą w Białym Domu. Tymczasem Elizabeth Taylor to gwiazda Hollywood, olśniewająco piękna, odnosząca spektakularne sukcesy i już będąca obiektem niekończącej się obsesji tabloidów. Ludzie zaczynają o tym mówić, gdy dwie ikony tej rangi obracają się w tych samych kręgach towarzyskich. Kontrowersje? Krążyły uporczywe plotki, nigdy oficjalnie niepotwierdzone, ale nigdy całkowicie nieodrzucone, że Taylor i JFK mogli dzielić coś więcej niż tylko uściski dłoni na czerwonym dywanie i gale charytatywne. Niektórzy twierdzą, że doszło do romansu. Inni twierdzą, że to był tylko flirt, spotęgowany żądzą mediów skandali. Nie zapominajmy jednak, że reputacja JFK jako osoby mającej zakulisowe romanse nie była żadną tajemnicą państwową. Sama sytuacja z Marilyn Monroe? To już za dużo powiedziane. O Elizabeth? Sama nie była obca romansom, które trafiały na pierwsze strony gazet. 8 razy zamężna, uwikłana w jeden z najsłynniejszych trójkątów miłosnych w Hollywood z Richardem Burtonem i Eddiem Fisherem, jej życie osobiste było niemal operą mydlaną. Kiedy więc jej nazwisko zaczęło być łączone z nazwiskiem Kennedy'ego, plotkarskie magazyny nie potrzebowały wiele, by oszaleć. Kontrowersje podsyca jednak brak twardych dowodów, brak zdjęć, brak listów. Nie ma sztywnej chronologii wydarzeń. To plotki i szepty, fragmenty z książek, w których można wszystko wyznać. I ledwo zapamiętane rozmowy. Niektórzy informatorzy z tamtych czasów wspominali o prywatnych przyjęciach, bliskich spotkaniach i nocnych telefonach.
Ale to wszystko tkwi w jej słowach. A jednak spekulacje nigdy do końca nie zniknęły. Dlaczego więc to rzekome połączenie wciąż fascynuje ludzi? Być może dlatego, że reprezentuje ostateczne połączenie władzy i piękna. Prezydent słynie z uroku i podejmowania ryzyka, bogini ekranu, która rządziła każdym pomieszczeniem, do którego weszła. To kusząca co by było, gdyby, która łączy politykę z popkulturą, blichtr z tajemnicą. I bądźmy szczerzy, kogo nie wciągnie skandal, który mógłby być żywcem wyjęty z filmu noir? Ale rzecz w tym, że niezależnie od tego, czy miał miejsce, czy nie, kontrowersja wokół JFK i Elizabeth Taylor mówi o nas o wiele więcej niż o nich. Po tej kontrowersji zrobiło się naprawdę źle, bo wszystkie te historie o Reaganie, Kennedym, JFK i wielu innych opierają się na szeptach z drugiej ręki, plotkach, zeznaniach i historiach opowiadanych i przekształcanych przez dekady. A jednak, nawet jeśli nie wiemy na pewno, co się stało, czyż nie świadczy o tym, że te historie wciąż się pojawiają? Czy ludzie chcą w nie wierzyć? A potem jest Frank Sinatra.
Tak.
Sam stary niebieskie oczy. Taylor podobno zwróciła na niego uwagę. Niektórzy nawet twierdzą, że chciała go poślubić. Ale cokolwiek ich łączyło, nie skończyło się dobrze. Jedna z plotek głosi, że próbowała go szantażować, twierdząc, że jest w ciąży. Według tych relacji Sinatra przekupił ją i zmusił do przerwania ciąży. Ponownie, to niepotwierdzone i do dziś biografowie spierają się, czy cokolwiek z tego miało miejsce. Mimo to, zastanów się nad tym schematem. Prezydenci, politycy, artyści, starsi mężczyźni u władzy, pociągani blaskiem Elizabeth Taylor. I niezależnie od tego, czy ona zabiegała o nich, czy oni o nią, rezultaty rzadko wydawały się sprawiedliwe. Zawsze szeptane, zawsze owiane skandalem i zawsze pozostawiające więcej pytań niż odpowiedzi. Jej życie miłosne stało się swego rodzaju mitem, pożywką dla książek, filmów dokumentalnych i dekad spekulacji. Ale kiedy odrzucimy cały ten blask, nagłówki i tabloidowy szał, co nam tak naprawdę pozostaje? 23 marca 2011 roku świat stracił Elizabeth Taylor. Zmarła w Los Angeles w Cedars-Sinai Medical Center w wieku 79 lat. Przyczyna śmierci: zastoinowa niewydolność serca. Ta sama walka, którą po cichu toczyła przez lata. Ale nie mówmy tylko o jej śmierci. Porozmawiajmy o jej walce. To była kobieta, która doświadczyła więcej fizycznego cierpienia, niż większość z nas jest w stanie pojąć, która wciąż podnosiła się, gdy jej ciało błagało ją, by przestała, która zachowała wdzięk, gdy tak łatwo byłoby się załamać, która przekuła swój ból w cel, zwłaszcza w późniejszych latach. Nie tylko żyła pełnym blasku życiem, żyła ciężko i wykorzystała je. Więc następnym razem, gdy zobaczysz zdjęcie Liz ociekającej diamentami, wyglądającej jak prawdziwa bogini ekranu, zatrzymaj się na chwilę. Za tymi fiołkowymi oczami kryło się o wiele więcej. O wiele więcej, niż plotki kiedykolwiek nam mówiły.